Siema widzowie, witamy was w kolejnym odcinku naszego daily, w którym musimy zbudować szałas, w którym będziemy spali.
Teraz zabieramy się do budowania szałasu. Pokażemy wam, gdzie wybraliśmy taką miejscówkę. Żeby tutaj się wchodzi, tutaj jest takie wejście. Wchodzimy tu. Tutaj przygotowaliśmy trzy takie badyle, ale musimy nazbierać więcej, no i takie miejsce widzowie jest git.
I widzowie, będziemy tutaj musieli spędzić całą noc, więc zabieramy się za budowanie.
Widzowie, się trochę boję.
No a widzowie, jakby coś to patyków jakby nie zrywamy, tylko zbieramy, które leżą na ziemi.
No i docencie to nasze poświęcenie lajkiem i subem.
No i widzowie,
O, tutaj jeszcze jest jeden taki. Ojej.
i widzowie, jeśli będzie pod tym filmem 25 like, to musimy zrobić dwie noce w szałasie.
Dobra, to lecimy budować.
Lecimy widzowie budować. Widzowie, patrzcie, co udało mi się znaleźć takiego badyla wyschniętego. Więc musimy to tam zanieść. Dobra, lecimy.
O, Kumi i Glazuli też coś mają. Ja tu widzowie muszę kamerować, potem im pomogę. Budowanie szałasu w toku. O nie, kij spadł.
Widzowie, jaki to jest wielki badyl. Kurde. Wow!
Uważaj. Postaw go na to drzewo. Postaw go na to drzewo.
Co jest, widzowie?
Dajcie swoje patyki.
To jest odcinek, którego najbardziej się boję, widzowie. Nie no, przeżyjemy. Ej, Lemonek.
Ała, moja noga. Dobra widzowie, najpierw jeszcze raz zbieramy patyków.
Składowisko badyli, widzowie.
Dobra widzowie, my idziemy jeszcze raz zbierać patyków i zaraz wam nagramy, jak zabierzemy się za budowanie szałasu.
Widzowie, tutaj jakiś patyk z miotły, coś takiego.
No to jest za prosty patyk, to jest jakiś z jakiegoś mopa.
Nie, my to zaraz wyrzucimy, albo to tam się damy.
Dobra, zbieramy dalej patyki.
Jeśli nie dacie lajka, to...
Ha. Dobra, idę po kolejne patyki.
Ej, widzowie, tutaj znaleźliśmy takie składowisko patyków. I tutaj też ktoś chyba próbował zacząć robić szałas, ale coś mu nie pykło.
O kurde.
A, i tam, i widzowie, tam jeszcze jest patyk. Tam? I tam jest taki duży patyk.
Jo, ile my tu mamy patyków, dobra. Bierzemy je. Przydadzą nam się do szałasu. Widzowie, tutaj Lemonek zbiera patyki kolejne do szałasu. Ja tutaj też biorę jakieś badyle. No. I lecimy zaraz budować szałas, tylko musimy jeszcze raz zbierać patyków.
Żeby my to jesteśmy jak uga buga normalnie. Ej, Lemonek ma uga buga, to moja maczuga.
My mamy mieszkanie.
<laughs> Dobra, lecimy po patyki jeszcze.
Widzowie, tam widziałem taki duży patyk
Ja tam już idę.
Ja tutaj widzę, tak nie chodzę po te patyki, ja to bardziej nagrywam ich, ale oni tam dzielnie szukają. Dobra, Glazurnik to właśnie tam. Oni tam też już idą właśnie. Patyki, dobra, to możecie iść. Dobra, widzowie. Dobra, to znajdźcie jakieś patyki i je donieście do bazy naszej. Widzowie, dobra, budujemy szałas.
Nie wiem, jak ja... Nie wiem, jak...
Mamy już patyki.
Zaczniemy już układać.
No.
Układamy. Tylko jak my to
Ale właśnie my musimy tak zrobić dookoła drzewa. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, czekaj, najpierw te największe. My tutaj, widzowie, musimy wymyślić jakąś konstrukcję.
Może jeszcze trochę poszukamy. Czy nie?
Szukamy jeszcze patyków, na razie zostawmy, nie? Kumi, pomóż nam.
Jak coś... Dobra, jak będzie potrzeba, no to jeszcze pójdziemy.
Dobra.
To ja tu coś takiego dałem.
Dobra, widzowie, zaraz wam zrobimy update, jak będziemy to robili.
Tutaj bym położył.
Widzowie, będziemy robili taką konstrukcję, że dookoła tego jakby drzewa robimy...
Tu widziałem, że można się wchodzić i tutaj się jakoś, nie wiem, wytnie albo coś zrobimy, żebyśmy po prostu mogli sobie tu położyć.
No, zaraz ogarniemy. Dobra. Ej, a w ogóle gdzie jest Glazurnik, bo on nam miał pomagać?
Ej. Ej, widzowie.
Ale on po drzewo poszedł, nie? Czekaj, czekaj. Ale nie, czekaj, gdzie on... A nie, on po drzewo poszedł.
No tak.
Nie, no tak.
Glazurnik!
Nie, nie wołaj go, nie ma sensu, bo on chłopie po drzewo chyba poszedł. Czekaj, ja tam idę zobaczyć, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Widzowie, jest stresująca sprawa. Bo już długo nie ma też glazurnika właśnie, bo on szedł po drzewo chyba. Kurde. Glazurnik! Ej, nie ma go! No nie ma go tu nigdzie! Czekaj! Idę zobaczyć tutaj, poczekaj! Widzowie. Gdzie on poszedł? O nie. Ej, nie ma go! Ej, chodźcie tutaj! To gdzie on mógł pójść? Kurde. Gdzie on ostatnio szedł? Pode mną? Ej, Lemonek! No nie ma go tam przy tych patykach. Gdzie on polazł? Przecież my nie szliśmy nigdzie indziej. Tutaj tylko zbieraliśmy. Jeszcze jest jasno. A może gdzieś poszedł dalej? No nie wiem. No kurde. Może poszedł gdzieś dalej. Dobra, nie panikujmy, nie panikujmy.
Panikujmy, bo jeszcze jest ja.
Nie panikujmy. Spokojnie.
Glazurnik!
Nie wołaj go, to nie ma sensu. Przecież las jest duży. Glazur. No widzisz, to nie daje nic. Dobra. Jak coś, to musimy zawiadomić dorosłych, ale to już zawiadamiamy, czy co?
Nie, zaraz.
Ja piernicz.
Widzowie,
No on po drzewo miał też iść, no wszyscy poszli. I on tam gdzieś polazł sam? Dobra.
Bo gdzieś daleko powinien informować.
No właśnie wiem.
Bo las nie jest taki niekończący. Nie jest kończący się.
No. Dobra. Dobra, poczekamy jeszcze chwilę, widzowie. Spokojnie. Widzowie, tak to nam idzie. Na razie nie ma jeszcze cały czas glazurnika, nie wiemy, gdzie jest. Ale no, przecież my musimy zrobić szałas, bo za niedługo ciemno będzie. Nie wiem, czy go lecieć szukać, kurde, już nie wiem, co robić.
Widzowie, na razie nie wiemy, co robić, no ale
Czekamy na razie, na spokojnie, bo on może przyjdzie. No powinien przyjść, no co się mogło stać? Czy ktoś go w lesie miał porwać, no jak?
Chyba nie.
No chyba, że się zgubił, no ale nie no.
Widzowie, jeśli my pójdziemy szukać, to jest też duża szansa, że
Ale on jest w sumie też takim tryhardem, więc możliwe, że on po prostu poszedł po pełno drewna i wróci z takim pełnym stakiem, chłopie.
jest też taka szansa.
Więc na razie jeszcze budujmy, ale jeśli się nie znajdzie za niedługo, no to
Widzowie, musimy ich szukać chyba.
nie wiem, na razie jeszcze spokojnie, spokojnie. Ah, stresująca sytuacja. Widzowie,
Ja tu też tak się oczyściłem.
Glazurnika dalej nie ma.
No nie wiem.
nie wiem, kurde, zaczynam się martwić.
Widzowie, zaraz się zacznie ściemniać, bo już słońce tam zachodzi.
My tutaj kończymy, to chyba zaraz co, idziemy go szukać. Nie wiem, co mamy robić. Ale pokażę wam w tym czasie tylko, jak to wygląda. Odsuń się, Kumitrę. Tutaj się wchodzi, jest wejście. Tutaj zrobił taki lemonek odgrodzenie.
Ja bym tutaj też...
O, idzie się w tą stronę. Tutaj jest odgrodzenie takimi badrami i tutaj będziemy mieli spanie.
Ja bym tutaj jeszcze ściankę.
No to jeszcze głębszą ścianę zrobimy. I zobaczcie, widzowie, tutaj tam się przechodzi dalej. Tutaj jest ślepy zaułek, taka ściana. I tam się dalej idzie i tam będziemy spali. Więc myślę, że taki szałas nawet fajny. Tutaj mamy fajnie. Ale gdzie jest ten glazurnik? Bo on jeszcze drewno ma mieć.
Mamy nadzieję, że wszystko się dobrze skończy.
Ej, to my tą ścianę musimy dokończyć tym drewnem od glazurnika. Gdzie idziemy? Chodź. Gdzie on jest? Widzowie, nie wiem, gdzie jest dalej glazurnik. Lemonek.
Zobaczcie, ściemnia się już.
Ściemnia się już. Lemonek, idź może po rodziców.
Dobra, to ja sobie...
Idziemy po dorosły jakiś. Nie wiem, kurde, widzowie. Co? Glazurnik! Ja pierniczę! Co ty tu robisz?
Drewno się zbiera.
Ale my cię szukaliśmy.
No właśnie tak po prostu naokoło. Tak cały czas.
I nam nie powiedziałeś?
Mówię wam, że idę zbierać patyki.
Jo.
Cały las.
Ja pierniczę, my już chcieliśmy ekipę.
Widzowie, ujął cały las przeszedł.
Jaki stres.
Jo.
A my już zbudowaliśmy prawie cały szałas.
Mamy nowe patyki.
Ja. Glazurnik. My już chcieliśmy rodziców wysłać, żeby tam pomóc nam szukać. Jo. Nigdy tak już nie znikaj.
Dajcie jakby nie Takie arterowo
Patrz, co zbudowaliśmy, zobacz sobie.
Ej, ładnie.
No, a ty sobie polazłeś, dobrze, przynajmniej patyki przyniosłeś. Jo, piernicze widzowie, ale nas glazurnik zestresował. Co to miało być?
I tam gdzie my będziemy spali?
O. Tam będziemy spali, tam gdzie za Lemonkiem. O, tam. Ja. Nie oddałeś tak już nigdy.
Takiego nam stracha zrobiłeś.
My już po dorosłych szliśmy. Jo.
Widzowie, jeszcze idę po liście, żeby to przykryć.
Dobra, widzowie, zaraz wam nagramy, jak już skończymy ten szałas.
Ale jeszcze trochę trochę patyków, ale dobra, nie.
Dobra, dobrze, że żyjesz. O, dobra, idziemy. Zaraz nagramy wam, jak skończymy szałas. Widzowie, właśnie skończyliśmy szałas. Tyle liści tutaj jest, pięknie wykończone. Tutaj ściana i patrzcie, widzowie, wchodzi się tutaj.
A widzowie,
I tutaj jest takie przejście wąskie i tutaj będziemy spali.
tutaj teraz widzowie sobie rozłożymy, a tutaj widzowie jeszcze taką fajną ala ławeczkę taką.
Więc bardzo fajnie. Widzowie, jak dla mnie jest to bardzo profesjonalny szałas i możemy tutaj spać. Też tak sądzicie?
No.
Po zagubieniu się glazurnika i po długich mękach udało się nam to zbudować. To tylko jeszcze pójdziemy po jakieś koce. Zaraz, widzowie, pokażemy wam całe to gotowe. Widzowie, szałas już oficjalnie skończony. Wchodzimy tutaj. Tutaj mamy naszą ławeczkę i sami zobaczcie, jak wygląda to profesjonalnie. Tutaj tak wszystko pięknie. No pierwszy szałas, sami to zbudowaliśmy. I tutaj pokażemy. Tutaj mamy przedsionek na buty, też ściągnę kapcie. Tutaj jest taka ściana i tutaj się wchodzi bokiem. O, tutaj śpi Lemonek sobie na kocyku i poduszce. Tutaj leży Kumi. Tutaj glazurnik. Ja też tutaj będę miał swoje miejsce. O, tutaj właśnie obok glazurnika.
Widzowie, ja tu mam najlepiej, aż ze ściankę widzowie buduję tu.
Tutaj ścianka też jest. Tutaj są krzaki, więc to jest wszystko ładnie. O, tutaj jest drzewo. I teraz wychodzimy z powrotem, żeby wam to pokazać jeszcze na zewnątrz raz. Ubieramy nasze kapcie. Szczerze, mega szacun. Dobrze, że nie zgubiliśmy glazurnika. A szałas tak fajnie z liści wszystko jest. Więc oficjalnie nasz szałas na tą noc mamy gotowy. Widzowie, słońce już zachodzi. My włazimy do naszego szałasu. A, stresujesz się, Lemonek?
No, widzowie, nie kolacji, ja już się widzowie.
Jesteśmy gotowi na nockę. Patrzcie, widzowie, szałas tutaj taki sam, jak zbudowaliśmy go. Zostawiam kapcie. Każdy kapcie zostawił? Kumi.
Ja tutaj sobie dam.
Dobra. Uwaga.
Daj kamerę.
O. Oj, proszę.
I do mnie.
Chodź. Siema.
W ogóle kocy.
Widzowie, spójrzcie.
Tutaj widzowie, tam mamy dalej las.
Fajnie.
I widzowie, udowodnimy wam, która jest godzina. Sami spójrzcie, jest już 21:47.
47 widzowie. Tam ja na tapecie <laughs> jestem, widzowie. Ja na tapecie.
Więc teraz jeszcze chwilę sobie pogadamy i idziemy spać. Sami zobaczcie, widzowie, jak już ciemno jest.
Nie no, trochę to przeraża.
Patrzcie, widzowie, jak tam las jest ciemno.
Trochę przerażające, tak szczerze.
Ach, to będzie stresująca noc.
Ej, Skubi, Lemonek ma najłatwiej, bo nie dość, że tutaj on tam ma, to on ma jeszcze najłatwiej do wyjścia.
Dobrze, że lampy tutaj świecą, ale jesteśmy w lesie, zobaczcie. Szałas mamy, nagraj Lemonek do góry.
Ja mi zimno w stopy jest zakładam kapcie.
Dobra. Czekaj.
Więc
Gasimy światło, poczekaj.
widzowie, do jutra.
Dobranoc.
Gasimy światło.
Dobranoc.
Więc widzowie, dobranoc wszystkim tam za kamerami.
Dobranoc.
Idź auto.
Dobra.
To jest stresujące.
Cześć widzowie.
Dobra widzowie, narka, do widzenia,
Widzowie, do widzenia, dobranoc, do widzenia.
Dobranoc.
dobranoc.
Dobranoc. Pa.
Siema widzowie, właśnie wstałem i widzowie, zobaczmy jak tutaj oni widzowie jeszcze śpią. Godzinę mamy, godzina jest 9:20 widzowie. Powiem wam, mieliśmy dopiero o 2 w nocy, dlatego nie wiem, ale przynajmniej chyba w nocy się nic nie działo, więc dawajcie. Już jest 9:00. Lazurnik, Skubi, 9:00 godzina, przeżyliśmy tą noc. Przeżyliśmy.
Ja mi się podbijało.
Ty w ogóle w czapce spałeś.
No wiem właśnie.
A tu widzowie, tutaj taki lazurnik.
Rozumiem.
Jest już 9:00.
Jest 9:20.
Jak?
No patrzcie, jest godzina 9:20.
Spać się nie dało. Coś mi się nie dało spać.
O ja pierdzielę.
No ale, no.
Nie mogliśmy zasnąć.
Ja widzę, <laughs> widzicie moje włosy w ogóle. Jak ja mam ten.
No moje?
No.
Ale widzowie, ja wam powiem tak. Tutaj my ze Skubim byliśmy tak odsłonięci, tam wszystko widać. A Leonek i Komi mieli najlepiej, bo tutaj mają tylko.
A widzę, no.
Jeszcze auto jeździły wieczorem.
No i rano w ogóle widzowie, nie umieliśmy spać, mnie tak głowa boli. A w ogóle widzowie w nocy ja se śpię i tam dosłownie chodziły takie, nie wiem, mi się wydaje jakby tam ptaki albo takie, nie wiem, jakieś szczury chodziły, nie wiem, takie małe coś tam widzowie chodziło.
Jak już prawie zasypiałem, właśnie słyszałem cały czas szelest, auto jechało.
Tak. A widzowie, bo mówię wam, centralnie za nami jest cały las, widzowie tam. Dosłownie centralnie za nami jest tam cały las, widzowie.
Dobrze, że przynajmniej to odespaliśmy do 9.
Widzowie, jedyne co tu mieliśmy to to światło, co tutaj nam na drzewko padało, no ale to było widzowie wszystko, co my mieliśmy. I tak sobie widzowie tutaj spaliśmy.
Widzowie, dobrze, że przynajmniej odespaliśmy to do 9.
No tak, widzowie, mnie też tak no widzowie, mnie tak też głowa boli, to jest niemożliwe.
Pozbierać. O! No patrzcie, jak tutaj patyk.
Które było tak zimno.
No tak. Więc widzowie, tutaj my tak naprawdę to byliśmy tylko przykryci delikatnie liśćmi tutaj, a oni mieli odkryte. Ja widzowie tutaj akurat miałem najlepiej, bo ja miałem tutaj jeszcze taką ściankę.
Ty miałeś najlepiej.
No tak.
Miała tak średnio, a ja ze Skubim mieliśmy Najgorzej, bo tutaj od razu nas było.
No ale co chwilę były jakieś szelesty, ptaki w ogóle śpiewały tam. W ogóle nie... Ale przetrwaliśmy. Więc widzowie, docencie to lajkiem, naprawdę. I subem, widzowie. Dobra, widzowie, ja się... Ała, też się, widzowie, stąd wygramalam. O, mnie też, widzowie. Teraz wszystko boli, moje kapcie pełno. No, a widzowie, na mnie pełno się moje włosy, widzowie, co tu się dzieje? Dobra, widzowie, wychodzimy tutaj z lasu. Cywilizacja, widzowie, przeżyliśmy tą noc. Było bardzo ciężko, ale przeżyliśmy. Tam nasz szałas jest. Więc widzowie, docencie to lajkiem i subem za to.
Dziękujemy wam za obejrzenie tego filmu.
Dziękujemy, widzowie. My jeszcze idziemy, no tak, widzowie, my jeszcze idziemy spać, ale już do domku, więc widzowie, narka.
Narka.